No siemanko, siemanko, z tej strony Dominik i witam was w pierwszym odcinku, który nagrywam z Strick Wars Legacy. Widzicie? I gramy dzisiaj sobie klasyczny. To już przeszłem. Pogramy sobie na ostatnia walka. Bo to jest łatwe. No bo ja lubię ostatnią walkę, bo przynajmniej mamy coś do robienia. Najpierw sobie kupię tego, bo on też sobie tak zrobi tą partyjkę za chwileczkę. Kopcie, ja pokopię z wami. Dobra. Kopalnik.
Attack.
Ja będę tym. Właśnie ja mam takiego lodowego, bo sobie wyposażyłem. Dobra. Na razie nie muszę z wami gadać, ale jak chcecie ominąć olbrzyma, to zwróćcie jego uwagę tak na przykład, że on tak sobie stoi, postójcie chwilę, jak on walnie, to idźcie potem na tego kilo, tego, na tych kopalni.
Defend.
O dobra, a tak.
Attack.
Może już sobie sam. Dobra. Zaraz kupię wam czarodzieja z kubaczki. O, i macie przechlapany już. Dobra. No ty, ja ci zaraz wariacie strzelę w pupę.
Man the fort.
Musimy na chwilę iść do fortu, bo ja nie dam rady sam. Zniszczcie ich. O, jeden, drugi. Nie próbuj. Dobra.
Defend.
Oj, nie chcę nic. Ruszyłem nagrywarkę. Dawaj. Już mają przekichane. Nie, ja nie chcę. Dobra. Kopcie, kopcie. Dobra, chyba ich atakujemy. Coś tak myślę. Dobra, tylko kupię. Ja tak.
Attack.
Już mi się podoba to, bo ta muzyczka tak na koniec. Ty, jeśli chcecie, aby nadal nagrywał, to zostaw, wejdę. Dobra. Nieważne, nie to już. Dobra. O ty, zostaw mojego. O, i w lewo. Dobra.
Dobra, lepiej ich chodź. Chodź. Muszę przychodzić.
Defend.
Bo zaraz mi wszystkich pozabijają. Turururu, tu, turururu. Dobra. Dobra. Teraz możemy iść. No, już mamy dużo ich. Jeszcze mam właśnie chyba lodowego. Właśnie nie nazbierałem i nazbierałem sobie. To jest chyba atakuje. Jeszcze jednego i atak.
Attack.
Dobra, atak. Bo ja robię. Bo nie lodowego, tylko takiego, Boże już. Bo ja też mam lodowego, ale tego nie umiem mówić.
Defend.
Nie, nie zabijcie mojego czarodzieja. Atak!
Attack.
Nie będzie takich żartów. Może. Co oni odwalają? Dobra, zaraz skończymy. Pyk! I leżysz. Zaraz olbrzym też leży. Dobra. Najlepiej teraz go strollować. O! Ty, o nie! Myślałem, że to ja, Boże. Myślałem, że czarodziej ma tak mało, Boże. Czekaj. O. Dobra, atakujemy. Nie pozwolę wam. Nie, we mnie nie trafić. Boże, my nie przetrwamy. Oni już mają mało HP.
Dobra, niszczymy i patrzcie, co się stanie. Patrzcie. Patrzcie, co jeszcze. O, nie, ani się waż.
Defend.
Uciekamy! Zabijemy cię! O nie.
Attack.
Nie pozwolę ci! Nie, ja się tak łatwo nie dam. Ja, super walka, naprawdę. Jak wszystko ja robię. Dobra, ginie, ginie i patrzcie, co się stanie. Patrz, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, co się teraz dzieje.
I will end this for the Order Empire!
Zwycięstwo.
This ends now!
Jest. To było takie łatwe. Coś mi nie pykło. Boże, aż muszę ściągnąć z tej walki. No ja normalnie.
Okay, let's start with cavalry and triangle.
Oj. Nie reklama. Dobra, jesteśmy po reklamie. Pogramy teraz to. Włócznicy. Potężni włócznicy to piechota w ciężkiej robi wyposażona we włócznie, którymi może rzucać i dźgać. Zniszcz posąg włóczników. Dobra. Spoko. Dogadamy się może. O Boże, aż mi zimno się stało. Dobra. Ja od razu atakuję. Bo ja się muszę nacieszyć. Dobra. O ty, suwaczku, ja się tak łatwo nie dam. Co? On tak zabiera mało HP? Serio.
A ty się nie poddawaj właśnie. Dobra, mam wsparcie. To przeżyjemy. Okej. Oni są tacy słabi. Dobra, chodźmy jeszcze naładować siły.
Defend.
A ty ci się nie strzelaj, bo to tak jest.
Attack.
Dobra, atakuję. Sobie od razu kopalnik. O, ten sobie najlepiej, jak idą, to sobie musi rzucić statkiem, co? Dobra, ja idę się zrobić to, co muszę. Tyk, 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 tyk. Dobra, nie żyję. To dobrze. Dawajcie. Niszczcie. Wróg wyzwał posiłki, odwrót! Teraz mamy przekichane. A dobra, atakujemy, mam to gdzieś. Dobra, podda. <laughs> Jakie słabiacy. Aha, myślę, że się poddali. Dobra, załatwiłem kopalników. Niech się... O, już się poddali skubacy. Ale ze mną nie ma tak łatwo. To ty giniesz. Dobra. Niszczymy. Nie, czekaj. Zaskop sobie czapeczkę. A nie, a mam to gdzieś.
Defend.
Dobra, atakujemy!
Attack.
Ja idę na nich. Atakujcie ich. Wierzę w was. Ale super.
Giniesz i giniesz. Tak się ze mną nie zadziera. Też paniku. Giniesz. Też. Też. Niszczę posąg. Kończę swoje dzieło.
Defend.
Zniszczyłem! Bez nikogo pomocy na koniec. Dobra. To było aż szaleństwo. Do mnie łucznicy nie dali rady wygrać z potęgą twojego rosnącego imperium. Fajnie. Dobra, jeżeli wam się... Nie wytrzyma. Jeżeli wam się podobał odcinek, to dajcie łapkę w górę. Koniecznie dobijmy chociaż do 100. To będzie miło. Nagramy kolejny odcinek strick wars Legacy. Albo ulepszymy jakieś pionki. Ciao, na razie.